No i mamy pierwszy śnieg. I tak się zdarzyło, że przez to, że sypie, muszę wracać na nogach z pracy. Ale jest tak ładnie, że nawet nie jestem zła. Cześć! Witam Was serdecznie na moim kanale. Ja właśnie znalazłam chwilę i nagramy sobie taki króciuteńki, króciuteńki T B R na grudzień. Nigdy tego nie robiłam, nie nagrywałam nigdy T B R-ów i też nie planowałam sobie jakby na cały miesiąc, co chcę przeczytać w danym miesiącu. Ale to chyba będzie taki dość ciekawy eksperyment i zobaczymy, ile uda mi się przeczytać z tych książek, które sobie zaplanuję. E, właściwie to nie zaplanowałam dużo, mam tylko cztery książki, w tym dwie naprawdę króciuteńkie. Mm, więc mam nadzieję, że przeczytam ich więcej, <laughs> ale zobaczymy. I tak, na pewno książką, którą chciałabym przeczytać w grudniu i to w bardziej takim świątecznym okresie, jest Opowieść wigilijna. Ech, nie czytałam tego nigdy. To jest, nie wiem, czy wstyd się przyznać, czy nie, ale tak. Każdy zna tą opowieść, każdy zna tą historię w przeróżnych wariantach, bo i w filmach, bajkach, w różnych e, tworach popkultury jest po prostu... Jest to popularny motyw. Scrooge i duchy y, świąt Bożego Narodzenia. Ale książki nie czytałam i w końcu w tym roku chcę to zmienić. E, mamy takie przepiękne wydanie z kolorowej klasyki. Bardzo mi się podoba, bardzo mi się podobają ilustracje. Są takie lekko groteskowe. Zaraz Wam pokażę, o. Lekko groteskowe, lekko takie karykaturalne bym powiedziała wręcz, ale są naprawdę bardzo ładne. E, ogólnie <clears throat> cała książka jest bardzo ładnie wydana. No tutaj jest kolejna jakaś ilustracja. Także zobaczymy, jak mi to pójdzie. E, drugą książką na grudzień e, jest Sherlock Holmes, Znak Czterech. To książka, którą udało mi się wyhaczyć na biedronkowej promocji. E, zresztą mówiłam też wtedy o tej promocji, kiedy na nią natrafiliśmy. E, to też taka króciutka książeczka, dość spore literki, powinno szybko pójść.
Kolejna książka to książka, którą kupiłam w Krakowie. Duch na rozstaju dróg. To jest antologia z opowieściami. Jest napisane dokładnie tak na okładce. Bożonarodzeniowa antologia opowieści niesamowitych. Także ja mam nadzieję, że to są opowieści o świętach, w takiej świątecznej, zimowej e, scenerii i atmosferze, ale tak naprawdę nie wiem, bo nie znam tych opowiadań. Jest tutaj jedenaście opowiadań, z tego co pamiętam, z tego co kojarzę z spisu treści. No i mam nadzieję, że uda mi się ją przeczytać. Jest dość spora. Ale to opowiadanie, więc powinno pójść szybko i sprawnie. I ostatnią książką, którą sobie wyznaczyłam jakby na grudzień, są Wierni Wrogowie. To jest fantastyka. Ale wstyd się przyznać, ja tą książkę mam naprawdę bardzo długo. Ja ją kiedyś dostałam od mojej koleżanki a, i do tej pory jej nie przeczytałam. I pora to zmienić. Zobaczcie, jaką ma piękną okładkę, taką w takiej zimowej, górskiej scenerii. Mam nadzieję, że mi się spodoba i mam nadzieję, że moja koleżanka mi wybaczy, <laughs> że jej jeszcze nie przeczytałam. E, I to by było na tyle, jeżeli chodzi o T B R na grudzień. Ja teraz jestem w trakcie czytania Sekty Śmierci, ale jej tutaj nie przyniosłam. E, no ale jestem w połowie. Mam nadzieję, że przez te parę dni, które mi zostały do końca listopada, uda mi się ją przeczytać, ponieważ jest to ostatnia książka, którą dostałam na ten moment z wydawnictwa Filia. I recenzja pojawi się niebawem. Jest to reportaż True Crime, ale więcej zdradzę w filmie dedykowanym.
Dajcie znać, jak tam wasz T B R na grudzień, czy robicie T B R-y w ogóle, czy, e, planujecie z góry w miesiącu, co będziecie czytać, czy lubicie czytać książki świąteczne w takim okresie świątecznym, czy niekoniecznie, bo szczerze powiedziawszy, ja w sumie nigdy tak nie miałam, że czytałam tylko i wyłącznie książki świąteczne, zimowe, albo że akurat wtedy mnie nachodziło na takie książki właśnie w okresie świąt. E, I to chyba będą pierwsze takie moje święta, gdzie sobie wzięłam świąteczne opowiadania oraz książkę. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnym odcinku.